Cześć, jak się macie, ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was z powrotem do Mad Fathera. I teraz wam powiem, kochani, że jest godzina, ja muszę teraz sprawdzić. Jest godzina 1 rano, we wtorek, znaczy, czyli dzisiaj. Dzisiaj, ale jest rano i ja po prostu nie miałem nic na wtorek. Wczoraj nic nie wsadziłem i czuję się bardzo z tym głupio i powiedziałem nie, coś we wtorek musi być, więc po prostu zaczynam Mad Fathera, ja to wszystko zaraz zedytuję i wszystko będzie zajebiście. Które to by było? Na czwórce, tak? Tak. Okej. Pamiętamy, bo <laughs> to było głośno. Okej, więc musimy musimy najpierw policzyć, ile jest tutaj tych, ile tam będzie tych, ile tam będzie tych, ile tam będzie tych. Czyli najpierw liczymy beczki. Beczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pamiętajcie, na pierwszym jest numer 7. 7. Czyli... It's locked dead. Okej, dzięki. Dobra, gdzie teraz? Aha, musimy policzyć żyrandory. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, czyli 4, 7, 4, 7, 4. Teraz patrzymy, czego będzie czerwonych lalek. Dobra, czerwone lalki były tutaj. Spoko. Dostałem w komentarzu. Udało się chyba, tak? Dostałem w komentarzu, że jeżeli się poczeka i na tego gostka, to on nam wskaże jakieś drzwi, czy coś tam otworzy chyba. Ale nic tam nie otworzył, skurczybyk. O, nic tam nie otworzył. Miało być... O! God damn it. Dziękuję. Tutaj gdzieś będzie, kto mi to powiedział, więc dziękuję bardzo. Dostałem z ukrytego gema. Haha. Dobra, szukamy czerwonych. 7, 4. 7, 4 i czerwone lalki, więc jedna lalka, druga lalka, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, ósma i dziewiąta? Czy to się liczy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, czyli będzie 7, 4 i bardzo albo 8, albo 9. 7, 4, 8, albo 7, 4, 9. 7, 4, 8, albo 7, 4, 9. 7, 4, 8, 7, 4, 9, 7, 4, 8, 7, 4, 9. O, goddammit. Czy ja tego nie podniosłem? Goddammit, ja myślałem, że to już zapisałem, miałem. Cześć, Rafale. Dzięki. Dobra, 7, 4, 8 albo 9. 7, 4, 8 albo 9. 7, 4, 8 albo 9. 6, 6, 6, pa, pa, pa. 7, 4, 8 albo 9. 7, 4, 8 albo 9. 7, 4, 7, 4, 2. 7, 4, 2. 7, 4, 2, 2, 2, 2. Okej, nie bałem się wcale. 7, 4, 9, 2. 7, 4, 9, 2. 7, 4, 9, 2. Patrzymy. Okej. No właśnie. To będzie 7, 4, 9.
Okej, to 7, 4, 8, 2. 7, 4, 8, 2. My, drogie pączki, drogie kochane widze i widzy, jesteśmy najmądrzejsi. Co my tu znaleźliśmy? O, mamy rzeczy. Mamy. Pachnie jak mama. No dziwnie, żeby pachniała jak kurde sąsiadka, która... Lampa! Mamy latarkę? Może się przyda? Tak? Weźmiemy, tylko bierzemy, tylko pożyczamy mamusiu. Mamy lampa. I wypadło coś. Nie bekłem. Co to jest? Perfumy. Muszę pamiętać, żeby nie naciskać X. O, wciąż pracuję? Weju! Maria! Doktorze! I? Woj! Cze? A ja? Tu jesteś! Czy twój ojciec zawsze ci powtarzał, żeby tam nie wchodziła, żebyś nie wchodziła do... Swędzi mnie w nosie? Mamo! Ha! Wiedziałam! O, zdradzał mnie! Tak, to tłumaczenie. Nie mogę w to uwierzyć. Niektóre <laughs> z jakąś dziewczyną, którą znalazł na ulicy. Nie zapomnę, nie wybaczę mu tego. Też bym mu nie wybaczył. Skurczyby, kurde, jakoś Marysię, kurde, znalazł i nagle sobie chce z nią, kurde, hu, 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 jestem Marysia i jestem fajna. <laughs> Jak to pierdziela. Dobra. Głupia rzecz. Okej. Mama zazwyczaj jest bardzo miła, ale wtedy wydawała się inna. Te perfumy. Co? I put it back on her dresser after that, but... Aha, położyłam to na jej tej, ale ona się tym zajęła. To dobrze. Po wszystkim mama miała to w rocznicy od ojca. I wiem, że kochała ojca do samego końca. Ale kurde, rymuję. Dobra. <laughs> Wezmę to jako czary. Dobra, czary. Dobrze, mamo. Mamy, perfumy mamy. Jeszcze? O, zamknęła. Dobrze, że zamknęłaś, kurde, żeby nikt, kurde, nie znalazł nic. To my idziemy do kruka Rafała Artura i zapisujemy. I co my teraz mamy? Snowball Oliwa, Snowball Oliwa, Snowball Oliwa, Snowball Oliwa. <gasps> Tutaj nic nowego. Aha, dobra, czyli tutaj wciąż nie ma nic. Cały czas zapominam, że kurde, zapominam. Ja was przepraszam. A więc cicho, Artur, zapisałem przed chwilą. Nazwę cię Rafał Artur, w razie wypadku, dobra? Cicho. Gdzie ja mam teraz iść? Dobra, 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 dobra. Cicho, cicho. Cicho, cicho, bo przyjdzie cicho i cię walnie kichą. Panie, panie śpisz? Panie, ja teraz potrzebuję pomocy, dobra? To nie jest taka rzecz, że wiesz. Aha. Lampa, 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 poczekajcie, ja muszę zrobić coś, czego nie chcecie zobaczyć. Bo mnie nos swędzi, to się nie liczy. Dobra. I wchodzimy do lampy. Jaja, jest czarno. O, lampa. <laughs> Artur, zapisałbym. Ja zapiszę. Bo jednak Artur to dobry ptak. Dzięki, Artur. Dobra, więc idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Dobra. Halo. A. The pile of barrels. Dziura w ścianie, czy serio? O, nie zmieszczę się. Ale Snowball się... Snowball, kurde, ty moja, ty pieszczoto kochana. Snowball. A. Dobra, ale co... No. Aha! Snowball! Wybieram cię. Proszę, Snowball. Mogę być Snowballem? Ała, walnąłem się w zęba, ale ała, mogę być Snowballem. Kurde, kurde, a kurde, a kurde. Okej, okej, okej. Wow, zajebiście. Dawaj, Snowball, dasz radę. Mam... O. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Halo? Co za dźwięki? Aha, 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 aha. Czy Snowball uciekł? Hey, the light went out! Przecież wziąłem lampę z oliwy. Proszę. Czy ktoś był za mną? Czy tylko sobie to wyobrażam? God damn it. Czy mam jeszcze Snowballa? Lighter oil. Lighter oil. God damn it. Dobra, czyli tylko tyle? To tylko tyle? Nic więcej? Dwa gile? God damn it, tyle czasu zmarnowałem. Jop, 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 jop! Brrr.
No się, przestań mnie swędzić. Artur, gdzie kurwa jesteś, jak ja cię potrzebuję? To było dziwne. To było bardzo very dziwne. Może tu się coś zmieniło? Dzięki. Arturze, na ciebie zawsze mogę na tobie liczyć, polegać. Tu na pewno się nic nie zmieniło. Nie mam żadnego tego, żeby wypełnić dziurę w kurde w buckecie. I to jest trochę głupie. No, cześć, laska, żyjesz jeszcze? Już na nie blubasz? Co jest? Przecież blubałaś niedawno. Ja pierdzielę, laska, to nie jest kurde dobra rzecz, jak ty kurde nie chcesz się nawet ruszyć. To ja tu ała, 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 ała. Artur, co tu się stało? Dine, Valen, Murder? Artur, Arturu Rafale. Ja to załatwię. Nie boję się ciebie. O! Dobrze! It's like in the flame egg, burn all those in my way. Yeah! Mogę spalić! Ale jak? Lighter oil. Oil? Lighter oil! Lighter... Czy... Ha, ha, ha! Nie? God damn it! Co było? Widzicie, tam na dole coś skoczyło, ale... Nieważne. God damn it! Czy to musi być takie trudne? Czy to życie musi być takie trudne? Czy to wszystko musi być takie trudne? A, chwila, archiwa. Może coś jeszcze będzie w tych archiwach, co? Nej. Okej. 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 O, coś znalazłem. Coś tam, to jest koszmar, jak to się mogło stać? Ja zabiłam ptaka, ale nie mogę rozczytać reszty. No tak, mam 12 lat, jestem małą dziewczynką. Jak chcę... Artur, Rafał, dzięki. Przeszedłbym sobie, ale nie mogę przejść. A Rafał, Artur, kurde, daj mi przejść. God damn it, zapisałem mi tutaj. A jebać to. Dobra, jak mam przejść? Bo tam się książka przewróciła. Czy ona się miała przewrócić, czy ona się nie miała przewrócić? Bo czy jest tak ciemno, ale ciemnota. Tu też nie mogę przejść, okej. Książka mi stoi na drodze, rozwaliła mi, kurde, życie, dzięki. Jest locked, kurde, wszystko oczywiście jest locked. A ja, kurde, stoję i nie wiem, jestem młotkiem. Dobra, może coś się w pokoju z lalkami zmieniło, oczywiście.
Aha, gorgeous, sir. A te się wciąż śmieją, dzięki, kurde, nic mi to nie daje. Dobra, byłem wszędzie. Dobra, wracam po Snowballa. Możliwe, że Snowball jest z powrotem w moim łóżeczku. Tak, Snowball, chodź. Dobra, to ty się nie relaks... Młody! Tutaj, kurde! Ty nie wiesz... Stary, ty nie wiesz, o co chodzi tutaj. Stary, nie kurwa relaksujesz się. Dać ci kurwa oliwę? Znaczy kurde. Przepraszam, że tak przeklinam, ale... Trochę mnie to drażni, no. Favorite teddy bear. Beloved doll. Czy to wszystko? Poczekajcie, ja muszę sprawdzić, czy to wszystko.
Bo Weza jest najlepszy, gdy Mad Fathera gra. A gdy czegoś nie umie, to trochę przyspiesza. Proszę, nie miejcie urazy, że pomija was to. Lecz Weza to idiota, co zrobisz, kolego lub koleżanko?
Cycki. Zapiszę, choć nic nie zrobiłem, dzięki. Spróbujemy ostatni raz tutaj i jeżeli nam nie wyjdzie, to ja nie wiem, co zrobić mam. I am too tiny. O kurwa! Czy ja to zrobiłem? Powiedzcie, że ja tego nie zrobiłem. Nie mogę z tym nic zrobić. God damn it, jak to się stało? Dobra, może już się zrelaxing, co? Powiedz, że już się zrelaxing, mój misio pysio. Powiedz, że już się zrelaxing, co? Nie no, fajnie, kurde, zawsze na propsie. Fajnie jest, fajna sprawa, kurde, kurde, wszystko jest dobrze. Nie, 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 żeby nie było, że ja tutaj coś oszukuję, czy coś, to jest normalna rzecz, to jest, kurde, ej. Patrz, patrz, ja tylko sprawdzę każdą, kurwa, lalkę, bo już naprawdę nie wiem, co zrobić. Dobra, zamknąłem. O, czytałem tu już, spadaj. Ah, beautiful woman. Mogę to wywalić na dwór? Nie, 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 dobra, pewnie muszę zresetować. Dobra, co ja z tym zrobię? Pewnie do zegara. Albo do kobitki. Dobra, próbuję do kobitki.
No, to na kit mi to było. He? Na co mi to? Na co mi to jest? Na co mi to jest? Ja się pytam, na co mi to, kurde? Na co mi to, na co mi to, na co mi to, na co mi to? Gdyby dali mi taki ten, to po co mi to? Co, Rafał, chcesz kurwa usiąść? Siadaj, nie no, fajnie, kurde. Czuję się jak u siebie kurwa w domu. Może nie. Aha, czyli nie, czyli nic, nie, czyli nic. Okej, nie. Dobra, ja skończę, bo mi głowa boli. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Powiedzcie mi, co tu zrobić, bo mi się w głowie już telepocze. Ja jestem wykończony. Odcinek był, jest, ja to jeszcze zedytuję, żeby było, że wszystko jest ładnie, więc trzymajcie się, kochani. Do jutra, mam nadzieję, że coś będzie. Mikrofon naprawiony, bo był jeszcze w złym stanie. Trzymajcie się, popusiam, pa pa.
Weza. Isu Weza. Weza. Isu Weza. Weza.